Szanowni Państwo, Panie Marszałku, Szanowni Państwo, odnosząc się do zgłoszonego projektu, pragniemy wyrazić pozytywną opinię na jego temat. I ta pozytywna opinia odnosi się do wszystkich trzech podstawowych zmian wprowadzanych tą ustawą. Wydaje się nam, że uchodzi uwadze dyskutujących posłów, że Fundusz Reprywatyzacyjny stanowi wyodrębnioną masę majątkową, jednakże wyodrębnioną masę majątkową służącą realizacji celów politycznych. Tutaj to nie jest zmiana, która jest proponowana, nie jest niczym nowym, jeśli chodzi o gospodarowanie środkami, jeśli chodzi o warstwę techniczną, tak jak wskazywałem podczas posiedzenia komisji, już obecnie istnieje możliwość przekazywania środków funduszu na przychody budżetu państwa. Tak więc nie jest tak, że przekazanie określonych środków stanowi wyłom, konstrukcyjny wyłom w pewnej konstrukcji, w konstrukcji funduszu, która istnieje. Fundusz reprywatyzacyjny służy co do zasady pokrywaniu zobowiązań Skarbu Państwa. Od tej zasady kilka lat temu został uczyniony wyłom poprzez wsparcie miasta stołecznego Warszawy. To nastąpiło począwszy od roku 2014, było kontynuowane w 2015 roku. Natomiast nie jest też do końca tak, że wydatki Funduszu Reprywatyzacyjnego stale wzrastają. To jest w 2013 roku, a więc przed wprowadzeniem mechanizmu przewidującego wsparcie miasta stołecznego Warszawy, mieliśmy do czynienia z wydatkami na poziomie 238 milionów. Następnie, gdy miasto stołeczne Warszawa uzyskało wsparcie od strony Skarbu Państwa. Wydatki skoczyły rzeczywiście do 413 milionów złotych. Natomiast w 2015 roku wydatki ponownie spadły do 380 milionów złotych. Tak więc nie jest tak, że ten wzrost jest liniowy i trwały. Mamy tutaj do czynienia z pewnymi fluktuacjami. Chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o rozwiązanie, które rozszerza zakres beneficjentów na inne samorządy, to tego rodzaju rozwiązanie w niczym nie uchybia interesom miasta stołecznego Warszawy. Miasto Stołeczne Warszawa. Jedyna zmiana, która istnieje obecnie, to zmiana w sposobie uzasadnienia potrzeby przyznania dotacji. Wciąż jest to dotacja fakultatywna, która może zostać uznana, ale nie musi zostać uznana w zależności od spełnienia przesłanek określonych w ustawie. Jeśli chodzi o możliwość inwestowania środków przez ministra Skarbu Państwa, to wydaje się nam, że uchodzi uwadze dyskutujących, że podstawowym źródłem zasilenia funduszu są dochody z prywatyzacji. Tymczasem obecnie sprzedane zostało praktycznie wszystko, co mogło zostać sprzedane. Podstawowe źródło dochodów funduszu wyschnie. W zeszłym roku nie było wpłat z tytułu prywatyzacji na fundusz reprywatyzacyjny. W tym roku prawdopodobnie również ich nie będzie. Jedyne dochody funduszu reprywatyzacyjnego to dochody z odsetek w wysokości 118 milionów złotych. Z tego powodu uznajemy, że zamrożenie środków zgromadzonych na funduszu reprywatyzacyjnym stanowi rozwiązanie nieefektywne.
Tak jak w przypadku wszystkich inwestycji, tak jak w przypadku gospodarowania środkami publicznymi, podlega to oczywiście kontroli, włącznie z kontrolą prokuratorską. Chciałbym zwrócić również uwagę, że rozwiązanie przewidziane w artykule ustawy na rzecz, przewidujące świadczenie na rzecz Telewizji Polskiej oraz innych mediów publicznych nie wprowadza również istotnej zmiany merytorycznej, nie narusza interesów osób, które mogą domagać się odszkodowania od Skarbu Państwa. Jest tak dlatego, że środki finansowe zgromadzone na funduszu nie mogą w żaden sposób, nie mogą to, ile Skarb Państwa posiada środków na funduszu reprywatyzacyjnym, nie wpływa na zakres jego odpowiedzialności. Dlatego też w całym zakresie podtrzymujemy naszą rekomendację dla tego projektu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz głos zabierze przedstawiciel wnioskodawców, pan poseł Marek Suski, klub Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, padło tutaj kilka pytań do wnioskodawcy. Jedno, myślę, że z najważniejszych pytań to jest kwestia możliwości kwestionowania tej dotacji dla spółek publicznych jako niedozwoloną pomoc publiczną, ale ja mam tutaj opinię prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który stwierdza, że po pierwsze to nie podlega postępowaniu w sprawach dotyczących pomocy publicznej. A druga sprawa mówi o tym, że dodatkowo należy zauważyć, że zgodnie z artykułem 4 ust. 1 rozporządzenia Komisji Wspólnoty Europejskiej również w sprawach wykonywania rozporządzeń Rady takie zasady mówią, że wzrost pierwotnego budżetu istniejącego programu pomocy do 20% nie jest uznawany za zmianę pomocy istniejącej. W związku z tym, że w opinii wstępnej Komisja nie odnosi się do konkretnego budżetu pomocy należy posłużyć się w tym wypadku danymi pochodzącymi ze sprawozdań przekazywanych przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Wynika z nich, że właśnie pomoc publiczna była w latach 2013-2016 650-750 milionów w skali rocznej, a zatem tutaj nie ma groźby tego typu, ponieważ nie przekracza ta kwota 20% średniorocznej kwoty pomocy udzielanej nadawcom publicznym. I to chciałem rozwiać taką wątpliwość. Natomiast oczywiście jeśli chodzi o problem generalny, o którym tu jest mowa, czyli o reprywatyzacji, to rzeczywiście wydaje się to problem niezwykle trudny, bo było pytanie o skalę roszczeń. W zależności od tego, jak wyceniać majątek, który został przejęty tymi dekretami, to jest od 100 miliardów złotych nawet do 700 miliardów złotych, czyli to odciążenie tak ogromne, że mimo wielu obietnic poszczególnych rządów poprzednich, przecież od 27 lat już po przełomie w różnych konfiguracjach i PSL, kiedyś Unia Wolności, którą w dużym stopniu jest kontynuacja Platforma Obywatelska, sprawowały wielokrotnie władzę. Ja sobie przypominam Bronisława Komorowskiego, kiedy kandydował na prezydenta, obiecywał ustawę reprywatyzacyjną, mówiąc minimum minimorum to 50%. Później, kiedy przychodzi do rządzenia i okazuje się, że państwo nie ma środków, a te, wydaje się nawet może i duże środki, około 5 miliardów złotych, to skromny ułamek roszczeń, które należałoby zaspokoić. Okazuje się, że po prostu państwo polskie nie jest w stanie zaspokoić tych roszczeń i być może z tego powodu nie było ustawy reprywatyzacyjnej przyjętej do końca, bo wiele projektów było. Ja sobie przypominam jeszcze kiedyś, kiedy było Ministerstwo Przekształceń Własnościowych, Komisja Ustawodawcza pracowała nad jednym z pierwszych projektów ustawy reprywatyzacyjnej, kiedy większość była SLD i PSL w Sejmie, to padły tam takie słowa, no nie po to zabieraliśmy, żeby teraz oddawać. No i to w dużym stopniu prywatyzacja i uwłaszczenie nomenklatury, czy też różnych ludzi stała na przeszkodzie zwrotowi majątku, który został zawłaszczony. Dzisiaj po 27 latach od przemian tak naprawdę z tego majątku niewiele co zostało. No i jeżeli państwo po 8 latach rządzenia i nierozwiązania tego problemu dostrzegacie, że to jest problem nierozwiązany i może ten rząd rozwiąże, to jednak ja mówię, że to jest duża hipokryzja, bo można to było wcześniej zrobić, jeżeli państwo mieliście jakiś pomysł.
A dzisiaj mówicie, no my nie mieliśmy pomysłu, tego nie zrobiliśmy, ale przyszedł PiS, no to on może wszystko załatwi jak cudotwórca. No PiS, choć jest partią, która rządzi uczciwie, też cudotwórcą nie jest. I to jest tyle smutnej konstatacji nierozwiązanego problemu reprywatyzacji. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Zamykam dyskusję. W związku z tym, że w czasie drugiego czytania zgłoszono do przedłożonego projektu ustawy 4 poprawki, proponuję, aby Sejm ponownie skierował ten projekt do Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa w celu przedstawienia sprawozdania. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu.